9 oznak zdrowego związku. Jaka jest recepta na zdrowy związek? W jaki sposób stworzyć relację opartą na zrozumieniu, wzajemnym szacunku oraz otwartej komunikacji? Nazywam się Jakub Cygan, jestem psychologiem i psychoterapeutą, a dzisiaj porozmawiamy o tym, jakie są oznaki zdrowego związku, które pomogą Ci stworzyć wartościową i satysfakcjonującą relację. Równość. Nikt nie jest doskonały. Każdy popełnia błędy w swoim życiu. Warto jednak nauczyć się, aby w relacji unikać komunikatów opartych na negatywnej ocenie, skrajnej krytyce czy traktowaniu partnera jako tego gorszego. W zdrowej relacji bliskie osoby stawiają siebie na równi. Mówią o swoich potrzebach i pragnieniach bez wstydu oraz z pełną akceptacją i otwartością na siebie nawzajem. Nie boją się komunikować swoich uczuć czy mówić w asertywny sposób o tym, gdzie są ich granice. Zachowują swoją tożsamość przy równoczesnym szacunku dla odrębności swojego partnera. Umiejętność rozwiązywania problemów. Oczywistym jest fakt, iż w relacji pojawiają się problemy różnej natury. W zdrowej relacji osoby nastawione są na rozwiązywanie problemu, a nie wygranie konfliktu. Nie liczy się, kto ma rację lub kto się mylił, bo celem nie jest wzajemne oskarżanie, a wspólne znalezienie rozwiązania. W ten sposób punktem docelowym obojga partnerów staje się relacja, a nie racja. Komunikacja. Podstawą każdej dobrej relacji jest otwarta komunikacja. Jasne, bezpośrednie, zwięzłe wyrażanie swoich potrzeb oraz oczekiwań pozwala na uniknięcie przyszłych nieporozumień. Innymi słowy, nazywanie rzeczy takimi, jakie one dla nas są, bądź chcemy, żeby były, przy zachowaniu otwartości na to, że perspektywa drugiej osoby jest równie ważna. Odpowiedzialność za rozwój własny. Zdrowa relacja to też poświęcenie czasu i uwagi na własny rozwój. Oznacza to wzięcie odpowiedzialności za swoje emocje, pragnienia, ambicje czy marzenia. Dzięki temu budujemy własne poczucie sprawczości i uczymy się polegać na sobie, odchodząc od poczucia bycia ograniczonym czy zależnym od innych osób. Dlatego też każdy z partnerów może nauczyć się samodzielnie dbać o swoje potrzeby i pragnienia, czy przestrzegania swoich własnych granic. Wsparcie. Bywają momenty w życiu, w których odczuwasz brak sił i potrzebujesz pomocy bliskiego. W zdrowym związku to normalne, że jednego dnia partner wyręczy cię z obowiązków, a innego to ty będziesz miał poczucie, że wszystko jest na twojej głowie. W zdrowej relacji taka postawa powinna jednak obejmować obie strony oraz funkcjonować na zasadzie wzajemności i wspólnotowości. Odpowiedzialność za własne emocje. Każdy może mieć gorszy moment w życiu, w którym straci panowanie nad swoimi emocjami. Czasem pewne bodźce mogą wyzwolić w tobie automatyczne, często nieprzyjemne reakcje, które zaprzeczają logicznemu myśleniu. Ważne jest jednak, aby wziąć odpowiedzialność za swoje zachowanie i jednocześnie nie ranić swojego partnera. W zdrowej relacji osoba potrafi poprosić o pomoc i przyznać się do swoich słabości. Myślenie o sobie. Związek nie oznacza rezygnacji z samego siebie. Wręcz przeciwnie, dla zdrowej relacji potrzebne jest dokonywanie wyborów z myślą o sobie. To ty jesteś odpowiedzialny za dbanie o własny komfort oraz swoje potrzeby. Twój partner może ci ewentualnie w tym pomóc, ponieważ to ty najlepiej wiesz, jak się czujesz i czego ci potrzeba. Wiara w siebie jest podstawą do zbudowania wartościowej relacji. Kompromisy.
Zdrowa relacja to kompromisy. Nie każda sytuacja musi być zakończona tym, czego chcesz lub oczekujesz w danym momencie. Kompromisy w związku nie muszą być ograniczeniem, gdy szczerze zależy nam na tym, aby nasza druga połówka była szczęśliwa. Różnice. Nie ma dwóch jednakowych osób na tym świecie. Z natury jesteśmy różni. Inaczej wyglądamy, inaczej wyrażamy emocje, lubimy inne rzeczy. Różnice między partnerami nie muszą być punktem zapalnym do kłótni czy konfliktu. Pomocne w tym może być zaciekawienie drugą osobą i chęć jej lepszego poznania. Otwartość i akceptacja różnorodności wiąże się również z poszanowaniem swojego partnera takim, jaki on jest. Zdrowy związek jest wolny od manipulacji czy chęci kontroli z zamiarem osiągnięcia pełnego podporządkowania czy określonego zachowania zgodnie jedynie z osiągnięciem jednostronnego celu. To już wszystkie cechy zdrowej relacji. Ile z nich jesteś w stanie wyróżnić w swoim związku? Która z tych cech jest dla Ciebie najtrudniejsza do osiągnięcia? Swoimi doświadczeniami oraz pytaniami możesz się podzielić w komentarzu, a ja chętnie na nie odpowiem. Dodatkowo, jeżeli zainteresował Cię temat zdrowia psychicznego, zapraszam do subskrypcji naszego kanału.